Witaj w następnej części serii Nawyki postawy. Dzisiaj ćwiczenia oddechowe. Mają one na celu poprawienie wentylacji płuc, mają dodatni wpływ na krążenie, co skutkuje większymi możliwościami wytrzymałościowymi. Oddychaj wolno, wciągaj dużo powietrza nosem i wypuszczaj powoli ustami. Zaczynamy. Ćwiczenie pierwsze na fali. W siadzie prostym pochyl się do przodu i wykonaj wydech. Przy odchylaniu się wdech. Ćwiczenie drugie. Łuk. Z leżenia na brzuchu ugnij nogi w kolanach, chwyć stopy od tyłu. Wraz z wdechem wykonaj wygięcie w tył. Wraz z wydechem powróć do leżenia. Ćwiczenie trzecie. Podmuch wiatru. Leżąc na brzuchu, ułóż chusteczkę na dłoni i powolnym wypuszczaniem powietrza dmuchaj na chustkę.
Ćwiczenie czwarte. Orle skrzydła. W siadzie klęcznym wykonaj wdech z uniesieniem bokiem ramion i wydech z opuszczeniem ramion. Ćwiczenie piąte. Wielkolud. Podczas swobodnego marszu wraz z wdechem wykonaj wznos rąk do góry. Wstrzymaj chwilę powietrza. Opuszczając ręce, wykonaj wydech. Ćwiczenie szóste. Skłon. W siadzie klęcznym spleć za plecami dłonie. Weź głęboki wdech i wraz z wydechem wykonaj wolny skłon, dotykając głową podłogi.
Ćwiczenie siódme. Ruchy nóg. Leżąc na plecach z podkurczonymi nogami, wykonaj wydech, prostując nogi i wdech, podciągając nogi. Ćwiczenie ósme. Kołyska. W siadzie ze złączonymi stopami kołysz się w prawo i w lewo, wykonując wdech i wydech, wdech i wydech.
Ćwiczenie dziewiąte. Dzień i noc. W siadzie skrzyżnym z dłońmi opartymi na kolanach, zamykając oczy, wykonaj wdech z uwypukleniem klatki piersiowej. Otwierając oczy, wydech. Ćwiczenie dziesiąte. Most zwodzony. W staniu z ramionami w górze wykonaj wydech ze skłonem tułowia i opuszczaniem rąk. Wdech z wyprostem. Ćwiczenia powtórz trzy razy, a na następne zajęcia przygotuj linkę, ręcznik bądź ścierkę, piłkę i chusteczki higieniczne. Do zobaczenia.